No ja tylko Basiu steruję. Bardzo ładnie. Możesz nawet takie mocniejsze pociągnięcia wiosłem robić. Wtedy będzie silniej wyczuwalne wiosłowanie. Będziemy szybciej płynąć. Bardzo ładnie. Tylko nie podnoś za wysoko wiosła. No wiosłuj, wiosłuj. Pokażemy mamie, jak ty wiosłujesz. Do mostku i tam już ja będę wiosłował, dobrze?
Teraz przyspieszyłam.
Słucham?
Teraz przyspieszyłam.
No widziałem. Bardzo ładnie, Basiula.
Ty nagrywasz?
Tak. Cały czas, no bo przecież musimy coś mamie pokazać, prawda? Mama będzie to przeżywać razem z nami.
<laughs> Ale co?
No, to pływanie. I nie musi pływać, a będzie tak samo zadowolona. Nie, nie, żartuję, no przydałoby się, żeby i mama płynęła z nami. Ale pokażemy mamie, pokażemy mamusi, jak ty ładnie wiosłujesz.
Idziemy? Idziemy?
Jeszcze nie.
Dobra, już.
Jeszcze nie. Dobra, dobra, jesteśmy przygotowani. Prawie. <laughs> No, tu chcieli nam ludzie skoczyć do środka. No, ale jakoś... O! No dobrze, Basiulko, to ja kończę nagrywanie, dobrze?